Dzisiaj idziesz na spotkanie na wyspę twojej mamy. Na wyspę, która znajduje się na morzu twojej podświadomości. I na tej wyspie mieszka twoja mama. Ta mama, którą ty widzisz tak, jak ty ją widzisz. Ta mama, która może się różnić od tego, jaka jest twoja mama poza twoimi oczami. Idziesz na spotkanie ze swoją wewnętrzną mamą, z tą kobietą, która była bramą dla twojego przyjścia na świat. Popatrz na jej wyspę, popatrz na jej zasoby. I teraz zaczynasz widzieć ją z perspektywy tego, kim faktycznie jest, tego, kim faktycznie była w czasie twojego dorastania. Widzisz mamę z takimi zasobami, z takimi możliwościami, jakie tam były. Osadzasz się w tym spotkaniu z nią. Siadasz obok niej na ławce i obserwujesz to, co mama niesie. Teraz możesz zobaczyć mamę naprawdę w całości. I teraz jest, jest ta przestrzeń na wyrażenie do mamy tego niewyrażonego. Teraz, kiedy słuchasz tego nagrania, wszystko, co tylko może odpaść w temacie mamy, odpada. Patrzysz w jej oczy I wyrażasz swoją energią, przestrzenią swojej głowy i serca. Lekko i łatwo, choć to trudne. Wyrażasz żal, że nie było jej tak, że nie było jej tyle. Mamo, dlaczego nie było ciebie tyle? Mamo, dlaczego musiało być tak, jak było? Tak bardzo cię potrzebuję, mamo. I jeszcze raz. Wszystko to, co jest gotowe odejść, wszystko to niewypowiedziane, odpada od ciebie teraz. Ulatuje w kosmos, ulatuje do ziemi, bo ty chcesz być tak bardzo w jak najczystszej miłości do swojej mamy, która dała ci pojazd na to życie. Mamy, która stała się bramą dla twojej duszy, żeby mogła ona doświadczyć tego życia. I coraz bardziej widzisz znowu swoją mamę przez twoje filtry. Mamo, tak bardzo cię kocham, tak bardzo cię potrzebuję. Mamo, tak bardzo dziękuję ci za to życie. Dziękuję ci, mamo, za dar życia, który mi dałaś. Nie zmarnuję go. Chcę, mamo, żebyś była przy mnie zawsze. Chcę, żebyś mi przynosiła opiekę, wsparcie, poczucie połączenia, miłość. Mamo, bądź ze mną zawsze. Mamo, ty jesteś ze mną zawsze.
Mamo, ty jesteś połową mnie i kocham ciebie za to. Kocham tą połowę siebie, którą jesteś. Jak dobrze być blisko ciebie, mamo. Mamo, mamo, moja dusza śpiewa, kiedy mogę cię kochać. Po prostu. Tak bardzo chcę i potrzebuję cię kochać. Tak bardzo chcę i potrzebuję czuć, że mogę być blisko ciebie. Mamo, moja droga do mnie wiedzie poprzez ciebie. Ja to wiem. Wiem, że im bliżej jestem z tobą, z moją wewnętrzną mamą, tym bliżej jestem siebie. Jestem miłością do mojej mamy. Jestem miłością, zrozumieniem, akceptacją do mojej mamy. Jestem miłością, zrozumieniem, akceptacją do mojego świata. Przyjmuję mój świat takim, jakim jest i dzięki temu pozwalam mu się całkowicie odmienić. Budzę w sobie niesamowitą moc kreowania życia. Budzę w sobie miłość. Miłość jest drogą kreacji. Jestem w połączeniu z wewnętrzną mamą. Jestem w stałym połączeniu z wewnętrzną mamą i wewnętrznym tatą. Mama i tata we mnie to moje filary.
Mamo i tato, dziękuję za to powołanie mnie do życia. Kocham to, że żyję. Kocham to, że mogę doświadczać. Jestem kreacją. Jestem kreatywnością. Jestem zrozumieniem. Jestem cierpliwością. Jestem. Jestem sobą.